W Pałacu Prezydenckim panowała napięta atmosfera. Andrzej Duda, zwykle zachowujący powściągliwość w komentowaniu bieżących sporów politycznych, tym razem nie zamierzał milczeć. Sytuacja w rządzie Donalda Tuska wymknęła się spod kontroli. Konflikt między premierem a Szymonem Hołownią przestał być wewnętrzną kłótnią koalicjantów, a stał się publicznym spektaklem, który śledzi cała Polska. Prezydent, widząc narastający chaos i coraz częstsze apele obywateli o stabilność, postanowił zabrać głos. Polska nie może być teatrem politycznej walki i osobistych ambicji, powiedział stanowczo, patrząc prosto w obiektywy kamer. Jego słowa odbiły się szerokim echem. W kuluarach sejmowych natychmiast pojawiły się spekulacje, że to zapowiedź konkretnych działań, być może nawet decyzji o rozpisaniu przedterminowych wyborów. W kancelarii prezydenta od kilku dni trwały konsultacje z konstytucjonalistami, którzy analizowali możliwe scenariusze rozwiązania obecnego impasu. Andrzej Duda miał mieć świadomość, że dalsze przeciąganie konfliktu Tuska i Hołowni może doprowadzić do całkowitej paraliży instytucji państwowych. W tym samym czasie premier Tusk starał się zapanować nad kryzysem w swoim obozie. Spotkanie z posłami Koalicji Obywatelskiej zakończyło się bez konkretów, za to z wieloma emocjami. Według relacji uczestników Tusk miał podnieść głos i oskarżyć niektórych współpracowników o brak lojalności i grę na dwa fronty. Widać było, że coraz trudniej mu utrzymać jedność ugrupowania. W Platformie Obywatelskiej pojawiły się głosy, że jeśli sytuacja się nie uspokoi, część posłów może przejść na stronę Hołowni lub nawet ogłosić własny klub parlamentarny. Szymon Hołownia tymczasem nie zamierzał się cofać. Na konferencji prasowej w Sejmie, z charakterystycznym dla siebie spokojem, ale wyczuwalnym napięciem, mówił o potrzebie uczciwej polityki i odrzucenia logiki Tuska. Zasugerował, że premier stracił moralny mandat do kierowania rządem. Jego słowa były policzkiem dla Tuska, ale też jawnym sygnałem, że współpraca między ich środowiskami dobiegła końca. Dla PiS był to prezent. W partii Jarosława Kaczyńskiego natychmiast rozpoczęto przygotowania do ofensywy medialnej. Dominik Tarczyński i Ryszard Terlecki mówili o końcu rządów chaosu i początku nowego porządku politycznego. Kaczyński miał nawet zwołać wewnętrzne spotkanie, na którym nakazał swoim ludziom trzymać gotowość na każdy scenariusz.
Jeśli dojdzie do wcześniejszych wyborów, PiS chce być pierwsze na starcie. W Brukseli z kolei zapanowało zaniepokojenie. Unijni urzędnicy, obserwujący z daleka polskie zamieszanie, wyrażali obawy, że konflikt w Warszawie może opóźnić realizację ważnych projektów finansowanych ze środków unijnych. Jeden z europosłów miał stwierdzić, że Polska staje się nieprzewidywalna, a jej przywódcy prowadzą grę, której stawką jest nie tylko krajowa polityka, ale i wiarygodność całej Unii. Prezydent Duda, widząc, że napięcie rośnie z każdym dniem, zdecydował się na kolejny ruch. Zwołał Radę Bezpieczeństwa Narodowego, co samo w sobie było sygnałem alarmowym. Na spotkaniu pojawili się przedstawiciele wszystkich ugrupowań parlamentarnych, nawet ci, którzy na co dzień nie rozmawiają ze sobą wcale. Według relacji z pałacu atmosfera była chłodna, a Tusk i Hołownia unikali kontaktu wzrokowego. Panowie, Polska potrzebuje spokoju, nie wojen, miał powiedzieć Duda, otwierając posiedzenie. Jego słowa nie pozostawiały wątpliwości, że cierpliwość prezydenta się kończy. Wkrótce potem media obiegła informacja, że kancelaria prezydenta analizuje możliwość rozwiązania Sejmu, jeśli rząd nie będzie w stanie zapewnić większości w kolejnych głosowaniach. W Platformie wybuchła panika. Doradcy Tuska alarmowali, że wcześniejsze wybory w obecnej sytuacji byłyby katastrofą. Sondaże wyraźnie wskazywały spadek poparcia dla P O i rosnące notowania Polski dwa tysiące pięćdziesiąt Hołowni. W dodatku część umiarkowanego elektoratu, znużona ciągłymi kłótniami, zaczynała sympatyzować z prezydentem, postrzegając go jako jedynego, kto zachowuje spokój i autorytet. W ciągu kilku dni sytuacja przerodziła się w kryzys konstytucyjny. W Sejmie doszło do kolejnych napięć, a Tuskowi nie udało się przeforsować kluczowego projektu ustawowego dotyczącego reformy finansów publicznych. W tym momencie Duda uznał, że nie może dłużej czekać. W orędziu do narodu powiedział: musimy przywrócić powagę polskiego państwa. Jeśli politycy nie potrafią współpracować, to naród powinien zdecydować, komu jeszcze ufa. Polska nie może być teatrem walki Tuska i Hołowni. Polska musi być domem wszystkich Polaków. Te słowa wywołały polityczne trzęsienie ziemi. Jedni uznali je za zapowiedź rozpisania wyborów, inni za próbę przywołania Tuska i Hołowni do porządku. Jednak niezależnie od interpretacji stało się jasne, że prezydent nie zamierza biernie przyglądać się chaosowi.
W ciągu następnych dni w Warszawie odbywały się intensywne narady. Tusk, Hołownia, lider P S L i przedstawiciele Lewicy spotykali się w zamkniętych gabinetach, próbując jeszcze uratować pozory jedności. Jednak rozmowy kończyły się bez skutku. Wieczorem w jednym z telewizyjnych programów publicystycznych komentator polityczny podsumował sytuację słowami: To nie jest już konflikt o ideę, to walka o przetrwanie. Tusk walczy o władzę, Hołownia o wiarygodność, a Duda o państwo. Ale tylko jeden z nich może wygrać. Tego samego dnia w siedzibie PiS przy Nowogrodzkiej Jarosław Kaczyński miał uśmiechnąć się do swoich współpracowników i powiedzieć: nie trzeba wiele robić. Wystarczy patrzeć, jak oni sami się niszczą. W ten sposób Polska wkroczyła w najbardziej nieprzewidywalny etap politycznej gry od lat. Prezydent, stając się głosem rozsądku w oceanie chaosu, zyskał nową siłę. A obywatele, znużeni wiecznymi kłótniami, zaczęli zadawać sobie pytanie, czy to początek końca ery Tuska i czy Hołownia naprawdę jest gotów przejąć odpowiedzialność za kraj, który balansuje na granicy politycznego przesilenia.
Subskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco z najciekawszymi wydarzeniami. Polub film, udostępnij go znajomym i zostaw komentarz. Twoje zdanie naprawdę się dla nas liczy. Kliknij dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o nowych odcinkach i nie przegapić najświeższych materiałów. Twoje wsparcie pomaga nam się rozwijać i tworzyć jeszcze lepszy content dla Ciebie. Dziękujemy, że jesteś z nami.